Żołnierze, wybiła ostatnia godzina Republiki. Koniec systemu, który okazuje wsparcie siłom chaosu, jest bliski. Gdy mówię do was te słowa, na drugim końcu galaktyki Nowa Republika wmawia nam swą neutralność, a w rzeczywistości wspiera terrorystów z tak zwanego ruchu oporu. Ta potężna maszyna, którą zbudowaliście i na której teraz stoimy, położy kres istnieniu Senatu i tej ich całej floty. Wszystkie planety oddadzą hołd najwyższemu porządkowi, a ten dzień przejdzie do historii jako ostatni dzień istnienia Republiki!
Maksymalna przepustowość osiągnięta.
Namierzony! Ognia!
Co się dzieje? Już po Republice! Najwyższy porządek to oni.